Dzisiaj było tak po prostu pomyślałem, że pokażę wam historię w ogóle całego grania mojego w Minecrafta, więc cofamy się bardzo daleko, bardzo daleko. Właśnie, no tutaj, tutaj się nie zaczyna historia, więc musimy zrobić zamknij Minecraft i idziemy tam, gdzie się cała historia zaczęła. Kontynuuj uruchom i tak uruchamianie gier w ogóle. Ja się powinienem wstydzić, wstydzić jak mi C P U i RAM w ogóle wskoczył do góry, ale no tak, jak dzisiaj jest historia kanału, to wam pokażę, od czego się zaczęło moje granie w Minecrafta i zainteresowanie bym mógł zrobić w ogóle ten świat, więc to jest mój pierwszy świat. No dobra, tata mi trochę w nim pomył. A oficjalnie powinien być mojego brata, ale w ogóle ja się nie mogę doczekać. Wam pokażę historię Minecrafta, jak ja grałem. Ja, ja już naprawdę tego świata nie pamiętam. Więc to możecie po moim tym, jak gadam, zauważyć, że ja tego świata nie pamiętam zwyczajnie. I mam teraz problem, żeby się skupić w tym graniu w Minecrafta na tym świecie. Ale cieszę się, że mogę wreszcie pokazać wam, na czym się zaczął ten kanał. I w ogóle ten kanał by, gdyby nie ten świat właśnie, dokładnie ten świat, to by nie istniał, dlatego to jest mój, pier- mój pierwszy świat. Pierwszy świat, jaki de facto jest mój. Yy, faktycznie ten, ja jestem w tym świecie już hiperekonomiczny i bardzo mi się to nie podoba. Więc mam problem, bo tak wszystko dobrze mam, bo mi tak wszystko dobrze idzie w tym świecie. Ale przepraszam, to nie jest mój świat nawet. De facto mojego taty, który ten świat uformował, no formę, którą teraz możecie zobaczyć. Faremka!
Pytacie, dlaczego nie pokonałam smoka? Na tej wersji pokonanie smoka to naprawdę wyczyn. Więc pomyślałem, że zostawię to sobie. No i chyba muszę ten świat zsynchronizować. Albo przy przeładowywaniu starego Minecrafta na nowego na starego coś się musiało, bo ja miałem żółtą owcę. Żółte owce, wszystkie. Się tak pomalowałem. Lesiuwa! Nawet mnie to Lesiuwa nie wkurzaj. I też jeszcze to, dlaczego akurat Minecraft. Na to pytanie nie mogę odpowiedzieć. Pytanie fizycznie mi nie wolno odpowiedzieć, bo, bo cofamy się coraz bardziej do historii tego kanału i tego nie chcę robić. Mimo wszystko ten kanał jest nowy, więc nie chcę od razu pokazywać całej historii moich światów. Dobra, pokażę wam pierwsze miejsce, jakie w tym świecie zostało zbudowane. Bo my będziemy naprawdę bardzo długo łazić w tym świecie, bo idziemy do pierwszego miejsca, jakie było w tym świecie. To było również pierwsze miejsce w tym świecie, jakie się zaznaczyło. Widać słupek oznaczający, gdzie realnie jest to miejsce. Ja muszę tak boczkiem poprzechodzić. Nie chcę wyrzucić za mur bezpieczeństwa. Ale ogólnie to nie jest hardcore, tylko creative. Ale serio, ilość moich bloków naprawdę przypomina, jakbym był w creative menu. Ten świat nie do, ten domek niedługo, niedawno był rozwalony, bo był wybuch creepera, ale jestem, mam do, Mam mocną psychę. Zwłaszcza co do creeperów, to ja... Ja mam mocną psychę co do creeperów szczególnie. Bo do szkieletów mam najsłabszą psychę. To może mi się przydać. Raw beef. Drewna brakuje mi ogólnie w tym świecie. I to jest duży problem, bo nie mam też mocnej psychy co do rozwalania drzew. Więc... Ale ja bym uznał to też konieczną historię tego kanału. To są rzeczy ważne i ważniejsze. Więc jeszcze początek tego kanału się rodzi. Zobaczycie w ogóle, na czym to się zaczęło, bo tak w sumie byłem wpatrzony w siebie na odcinkach, jak mówicie. Więc jak raz nie jestem bardzo zapatrzony w siebie. Achievement get, jaki wood. A ogólnie achievementy mi się zresetowały. Resetuję sobie też dlatego to żelazie. Aha. To żelazo by mi się zresetowało. I pytacie, dlaczego nie używam mieczyka? Bo jestem osobą, która nie lubi używać miecza w Minecraft. I nie mam psychy używać miecza w Minecrafcie. Ja już siekiery mam. Dobra, już niedługo będę musiał kończyć. Ten odcinek będzie tylko odcinek. Ta seria. Ta seria będzie ogólnie nazywać się Minecraft jak kiedyś. Możecie nawet zauważyć, że nazywa się Minecraft jak kiedyś.
Czekaj, ja mam jakieś ograniczenia F P S. Opcje, video, opcje, graphics, fast. Dobra, daję fast. Render distance normal, short. A widzisz, ja muszę mieć, ja muszę mieć normalny render distance i F P S-y. O, widzisz, ja mam, ja mam render distance za duży. Przy takich lagach to nie da się oglądać tego, prawda? Nie wiem, co się działo. Więc się prześpimy. Niedługo kończę odcinek, bo ja nagrywam takie max piętnaście. Więc zasypiam i